Będą próbowali odebrać ci życie. Broń go zawzięcie.
Została minuta.
Pozostał jeden przeciwnik. Nie ma żadnych szans.
Strażnik poległ.
Wyeliminowano wrogą drużynę i niech tak zostanie. Przeciwnik został z tyłu. Pokaż mu, że nigdy cię nie dogoni. Pozostał jeden przeciwnik. Nie ma żadnych szans. Szukali drogi ucieczki, ale zatrzasnąłeś im drzwi przed nosem. Rewelacja! Masz przewagę. Nie odpuszczaj.
Strażnik poległ.
Pozostał jeden przeciwnik. Nie ma żadnych szans. Drużyna przeciwnika została rozniesiona w puch. <laughs> Wspaniale. Twoja drużyna prowadzi, zgodnie z przewidywaniami.
Walczysz z zapałem, strażniku.
Pozostał jeden przeciwnik. Nie ma żadnych szans.
Strażnik poległ.
Nie ma już żadnego przeciwnika. Miażdżące zwycięstwo! Zwycięstwo jest o krok. Doprowadź sprawę do końca, strażniku.
Została minuta.
Pozostał jeden przeciwnik. Nie ma żadnych szans. Wrogowie zostali wyeliminowani. Wasza drużyna nie ma sobie równych. Atmosfera była tak gęsta, że można by ją kroić nożem. A mimo to nie straciłeś skupienia. Niesamowite. Eliminacja. Zasady są łatwe. Wyeliminuj wrogów i chroń drużynę. Naprzód.
Strażnik poległ.
Pozostał jeden przeciwnik. Nie ma żadnych szans.
Słyszeliście to? Aż mnie dreszcz przeszedł.
Szukali drogi ucieczki, ale zatrzasnąłeś im drzwi przed nosem. Rewelacja! Przeciwnik został z tyłu. Pokaż mu, że nigdy cię nie dogoni.
Pozostał jeden przeciwnik. Nie ma żadnych szans.
Cudowny widok.
Szukali drogi ucieczki, ale zatrzasnąłeś im drzwi przed nosem. Rewelacja! Masz przewagę. Nie odpuszczaj.
Strażnik poległ.
Na polu walki został tylko jeden wróg. Nie daj mu spokoju.
Została minuta.
Nie uchował się żaden wróg. Twoja drużyna odniosła zwycięstwo. Jesteś na prowadzeniu. Nie daj się wyprzedzić.
Dublet.
Pozostał jeden przeciwnik. Nie ma żadnych szans.
Aż trudno w to uwierzyć.
Drużyna przeciwnika została wyeliminowana. Jesteś nie do powstrzymania, strażniku. Zwycięstwo jest w zasięgu ręki. Po wygraną! Na polu walki został tylko jeden wróg. Nie daj mu spokoju. Wrogowie zostali wyeliminowani. Wasza drużyna nie ma sobie równych. Być może nieco zlekceważyłem twoich przeciwników. Nieważne. Dostarczyłeś im inspiracji.